Cześć! Witamy w kolejnym odcinku.
Halo, dzień dobry.
Jesteśmy w Haranie i tym razem pojechaliśmy tam specjalnie nagrywać, żeby wiadomo, wczuć się. Tak?
Chodź to tak chwilę.
Tak.
Przeżywasz noc, bitch. Jacz.
Juhu! Nie juhu.
O, napisało mi, że znajduje strefę kwarantanny.
No łuk się zrobił taki sen, nie?
Best choice. Coś tam, ja to mają. Też jest strefa kwarantanny.
<laughs>
Aha, widzę.
Te nuby, te.
Bijesz, pierdolę.
Ja stoję na tym samochodzie, wszystko mają mnie w dupie, nie? Biegają za tobą. Uhu, uhu. Nie juhu!
Już mniej juchu?
Dwa. Nie ta broń. Mocy?
Ty leżysz?
Chciałem walnąć w butlę z broni białej, ale jak zmieniłem z kałacha, to mi wskoczył kurwa rewolwer i... No zgadnij, jak to się skończyło.
Tak.
Tak.
Bardzo wesoło było, nie? Bo chciałem zrobić coś takiego.
Co zrobił?
Bum! To mocne.
Nie, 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 nie.
Łe, też tak mówię. Naprawdę?
Co było?
I mi dziwnie działają to te...
Aha.
A ile tej kawy mamy zanieść?
4. Przynajmniej tak mam w nawiasie.
Zanieść kawę 6.
A no to chyba tyle możesz, nie?
To mam...
Ja mam 11.
Co, chwalisz się czy żalisz, co?
Lubię kawę, no co?
Dobra, ja sobie wypiję mój eliksir, nie?
Dałem mu kawę i to.
Świdusy?
Korona świrus.
O, zaliczyło. No i nice.
Korona świrus.
Zielone makarowy.
Lecimy.
A może zrobimy wyzwanie? Tutaj jest jakieś wyzwanie, co wy na to?
Nie.
Z biegania.
A to na bieganie, nie?
No, co wy na to?
Ja lubię questy.
Co tak się zacina?
Nie? Tak patrzę, nie powtarzalne. Wodne zioła, to pewnie tu, bandaże. Strzykawka, środek. Gdzie ja tu mam znaleźć? The fuck?
Wezmę to. O, bicz.
Nawet nie wiem, gdzie to mam znaleźć. Dobra, jebać go.
No, chodź.
4 na 5 jest gaz z zapalniczki.
Skopa w pysk, kurwa.
Dobra, pamiętam, że chyba w story Wielkiego Wybuchu coś było ciekawego.
O.
Ciao.
To już.
Dobra, panowie, biegnijmy, bo smętnie się zrobiło i ogółem to gdzieś do dupy, kurde, nagrywanie.
Dobra, idziemy. Teraz się odpierdolić. O kurwa, szmata i cholera.
A ja sobie ziółka pozbieram, nie? Zrobimy jakieś wiedźmińskie eliksiry potem. Don't, please, don't! Co to było? QD, co, QD,
No bo chciałem pokaz skilla zrobić i wpadłem w ścianę i...
To prawdziwy skill, nie?
Yo, łysy.
Cześć, mordo. To jest Saitama, nie?
Zjawa tepaj.
To?
To jest winda? A nie, o Boże.
Co? Jaka winda? Co?
Patrzę przycisk. <laughs>
Jaki debil. Boże.
To dla ciebie. Zmodyfikowałem też trochę obudowę. Puszki zamiast akumulatorów. Mniejsze boom, ale łatwiej je znaleźć. No i przenosić.
Dzięki, Kurt.
Nice. Plan bomby Kurta. Nice. Ja sobie chyba to skrawcę.
I to są bomby z puszek, kurwa, tak?
Tak, granaty odłamkowe takie jakby.
Aha.
Tego co mówi.
Ja tam wyjebane, kurwa. Ja jestem rusher.
Plus.
Ginę pierwszy, strzelam pierwszy, zabijam pierwszy.
A ja potrzebuję się pierdolić z jakimiś kurwa bumbumami.
Ten.
Znaczy, mam dwie.
Minutę. To samo masz dwie.
Zbadaj strefę? Idziemy na strefę? Nie. Weźcie to znaczy.
Strefa RP?
No nie no.
Co?
Dawaj sobie kwarantanny sklep, co? Co za quest? Powtarzalny. Dobra, najpierw mapę. Wypadałoby zobaczyć, czy tu gdzieś czegoś nie ma.
Wow!
Możliwe, że A, jednak coś jest. Proszę.
Kurwa, nie da się. A nie, nie bij!
Zaznaczyłem. Biegnij ta, za mną.
To zbadaj strefę gdzie?
No zaznaczyłem wam.
Jakieś niebieskie gówno, czy to jest?
Tak, tam. Bo tu będzie z tą babką. Możecie bezpiecznie skoczyć.
A jaką?
Albo zjechać.
Ja nie znam żadnej babki. Ja mam babci tylko.
Są dwa questy.
Ach, wreszcie tu jesteś.
Dalej ja. Co ona robi? Misiem się bawi.
Posłałam po ciebie wieki temu.
To jest nekromantka.
Zawsześ taki powolny? Być może jesteś odporny na moje przyzwania.
No bywa.
Ona umie w voodoo?
To dobrze. Silniejsi wymagają więcej wysiłku, ale są zawsze
To jest nekromanta.
Ja jebie.
bardziej wartościowi.
Może Rahima zrespi.
Ty musisz być tą wiedźmą.
Ależ ważkie słowo!
Wskrzesisz Rakima,
Ale oczywiście ty nie wierzysz w takie bajdurzenia.
A później... A dobra,
Jestem tu, bo powiedziano mi o twoich zdolnościach.
Chcesz wiedzieć, jak udaje mi się niezauważenie poruszać między immortui? Czy nie tak?
A? To możliwe?
Dla ciebie? Nie. Jesteś zbyt gruboskórny i prosty, aby posiąść tak głęboką wiedzę.
Z magiem.
Ale są inne sposoby. Mogę coś dla ciebie przyrządzić.
Chętnie dam coś w zamian.
ta,
Jesteś tu tylko
Banany.
ona z tej kurwa...
dlatego, że ja sobie tak życzyłam. A teraz życzę sobie, żebyś posiadł tę
Zrobi nam zupę Hadzia Budonga i będziemy
Ona ogólnie
zdolność.
mogli biegać.
zdejmuje ciuchy i wygląda jak szkielet.
Bez niej mi się nie przydasz.
I idzie i po prostu nie rozpoznają jej, nie?
Tej nocy udasz się do jaskini.
<laughs>
Kiedy przemieńcy będą polować,
No. Dlatego.
Albo zakłada skórę, nie?
zbierz tyle czarnych grzybów, ile zdołasz tylko
Zombie.
Nie.
unieść.
To nie The Walking Dead.
Przyrządzę z nich dla ciebie miksturę.
Tak.
Hacze, kurwa, czy jakoś tam.
Czy się przypomniało, jak się żebym odezwał, że jestem magiem, nie?
Z gumi jagód?
To wszystko, czego potrzebuję. Na razie.
Że ten, przypomniało mi się to kurde, pana maga, nie? Udaj się do jaskini. O, w nocy, ej, idziemy się przespać tutaj.
No tak razem?
Kurwa, ale chujowo expa idzie.
Jest jaka pedalszczyzna w jednym łóżku trzech.
No bywa, no.
No.
Trudne czasy nastały. Dobra, biegniemy.
15 hours later.
Later. Later.
Co jest?
Tu jest pan niebieska głowa. O kurde, ściąłem lekko.
Ha!
Dostał w dupę. Dawaj tkankę z prentera.
Fajnie ścięło przez chwilę.
No, to tobie też?
Ej, koleś, tutaj.
Co tam masz, ziomeczku?
Kurde, kozak broń, że trudno broń. Aerozol, chemikalia, strzał. Kup, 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 kup.
Mam coś dla ciebie, przyjacielu.
Gdzie my mamy iść? Tutaj? Do tej strefy kwarantanny? Czy kurwa gdzie?
Potrzeba ci czegoś? U mnie
Do jaskini w
Idziemy do
otwarte całą dobę.
nocy.
jaskini.
Idziemy zbierać
No tu jest
A to będzie ta
grzybki.
kurwa jakaś.
jaskinia, co wtedy znaleźliśmy, panowie. Pamiętacie?
Co?
To jest ta jaskinia.
No, no, no.
Tymi zielonymi grzybami?
Tak, tak. No tak.
Kurwa.
Ale tu jest skrzynka od razu znowu.
To przejebane.
Wypadł! O yeah, ale to było fajne. O!
Uwaga, za tobą! Halo? A? Ja?
Płyńcie pod woda. Płyńcie pod woda. Cześć gościu. Co tam u ciebie słychać? Ty też tutaj płyniesz? Jakiś mało rozmowny jest. Nie ogarniam typa.
Siema.
<laughs> Siema, siema Janek.
Łe?
Jaki chillout, kurde.
No ja też bym tak powiedział. Widać, że na chillu panowie.
No trochę zabolało, ale w dupie.
O, zbieramy te grzyby, te zielone te.
Mówiłem, że tu się wróci pewnie po te grzybki później.
Czyli po prostu trzeba jebać, tak?
Biorę na katana, nawet tego nie wziąłem. A, bo czekaj, bo się rozmontuję.
Żeby cię nie widziały. Bo pewnie no te grzyby śmierdzą i po prostu będzie, że to będzie cuchnąć. Dobra. Coś takiego.
Oka grzybka.
<laughs> Urodzony pedał, nie?
Co?
Ale proszę nie mówić słowa na P, bo to jest P-word. W dzisiejszych czasach.
Ale mi chodzi o rower.
Proszę nie używać P-wordów. Biedron się wkurwi.
Juhu. Płyniemy.
A ja głosuję za Dudusiem.
A ten kolega nadal tu siedzi, nie? Nie ogarniam typa.
On chillout, nie?
O, ruszył się.
Pełny chillout.
Pewnie ćwiczy ten, wstrzymywanie oddechu, nie?
Jogę. On jogę, chłopie, to jest joga. To po
Mm.
Ty, ten typek się ruszył.
Mówiłem, że się ruszył, nie?
Ty, patrz to.
To nie mogę patrzeć, jestem daleko.
Aha. Aha, bo ja go wyciągnąłem z jaskini.
Mam zamknięte oczy.
Ja go wyciągnąłem z jaskini.
Ja nie mam monitora, ja nie widzę.
A, okej, no.
Co to monitor? Nie wiem, niby coś tam informatyk byłem, ale ja nie wiem, co to monitor. Gdzie ta baba? A ona gotuje obiad będzie!
Ja nie zdałem.
Chodź na kolacja.
Ale fajna tekstura w garze jest, zobaczcie.
Kurde, no. Są fale morskie? Ferno, to są morskie fale, nie?
Co tam? Ale obiadek!
Dish of the day. Soup.
Co za gówno ona gotuje?
No podejdź, to się dowiemy.
Ta mikstura pozwoli ci poruszać się pomiędzy immortui.
Ona gotuje wodospad.
Nie działa jednak długo i może zaburzać zmysł. Mogę uwarzyć silniejszy dekokt, ale potrzeba do niego potężniejszych składników i bardziej ryzykownych.
Kok. Kok.
Teraz jesteś gotów, by mi służyć.
No, robi koka.
Czego chcesz?
Od ciebie? Ależ zupełnie nic. Nigdy już nie będę od ciebie niczego chciała, biegaczu zwierzy.
Jezus, weź.
Możesz iść i robić cokolwiek tam sobie chcesz.
Ale ja chciałem questa.
Człowieku o wolnej woli. Ale prawda jest taka, że zawsze zrobisz to, czego będę chciała. Nawet teraz jesteś pod moją całkowitą kontrolą.
Pod moją kontrolą, ja jak klikam klawiatura.
Mikstura Hadzia Budonga jest.
Przywołam cię, kiedy nadejdzie odpowiedni czas. Idź teraz. Ciesz się swoją pozorną wolnością. Możesz odejść, ale nie na długo.
Zamierej, kurwa.
Nie, ja bym mu zajebał, nie?
Wkrótce powrócisz.
Dobra, patrzymy za kolejnymi questami.
Dla przykładu.
To jest do Bronia. Dobrze. O, to jest tam.
Możemy iść zbadać strefę kwarantanny, bo ta kwarantanna jest obok. Dosłownie, ona jest tutaj.
Chodź. Nie, no po co? Chodźcie tam, gdzie zaznaczyłem, bo tam jest quest. To jest ten z tym dymem, nie? Chcesz, żeby on się po raz kolejny pytał, nie?
Aj, nie to.
Czemu rozjebaliście?
Nie ten przycisk. Znaczy, no. Źle się wybrało.
Właśnie. Masz mato. Fuck, fuck. Dobrze, ten tunel jest odblokowany, nie?
Kurwa. To zaznaczcie te questa, kurwa, bo to ja nie wiem, gdzie ja mam biegać.
Nie! No chciałem go zamordować. To jest git. Być bezpieczny, nie?
Woda.
<laughs> Siema.
Gdzie ten koszmar?
I nie czekałem na co.
Dobra. Puk, puk, puk.
Wreszcie.
Halo, Maciek jest tu.
Już się martwiłem, że nie przyjdziesz.
Jak dalej będziesz dymił na czerwono, będziesz miał nieproszonych gości.
Tylko czerwone mi zostało. Tak czy siak, jesteś, więc zadziałało. Daj tę kopertę Azizowi na bazarze. Powiedz, że to od Ryana.
Nice.
Aha.
Staliśmy się kurierem.
Czerwony fosfor, ług, jodyna, kwas solny, eter dietylowy i azotan fenylu. Śniadanie mistrzów. Czerwony fosfor, ług, jodyna, kwas solny, eter dietylowy.
Czemu drugi raz to mówię?
Lena, tu Crane, masz chwilę?
What the...
Crane? Tu Aman. Lena jest zajęta, jak mogę pomóc?
Ktoś właśnie dał mi listę zakupów, na której są czerwony fosfor, ług, jodyna, kwas solny, eter dietylowy i azotan fenylu.
Ten ktoś dał ci przepis na przygotowanie szlamu. To takie cholerstwo, które biorą ludzie Raisa, żeby nie spać wiele dni z rzędu. Przemieńce są bardziej rozsądne od kolesi naćpanych tym syfem.
Może powinienem załatwić tego gościa na dobre.
Właściwie to mocno nam zależy na azotanie fenylu. Służy do dezynfekcji, a nam się całkiem skończył.
Mam więc odebrać jego zamówienie?
Jak najbardziej. A potem znajdź mnie w wieży. Mam pomysł, jakby można mocno pomieszać im szyki.
Podkurwiony ten taki wow. Koszmar.
To mam to w końcu to zadanie? O. Gdzie ten bazar? A to obok jest.
Moje?
Właś, hopy, bo cię...
Hopie! Co się?
Dzień dobry.
Nie! Bo ten mnie zauważył. Walta się.
Mam babkę.
Siemandero.
Dobry. Ale fajny żyrandol, te jakie fajne.
O kurde, ty, no faktycznie. Łopata. Nie wiem po co, ale dobra.
Nie po oczach dostałem, kurde.
Klikam.
Aziz.
Oj.
No.
Ty jesteś Aziz? Ryan mnie przysłał.
A gdzie jest Asam?
A jak sądzisz?
Wy to tam mocno ryzykujecie? Słuchaj, mam wszystko poza azotanem fenylu.
To nie masz tego, na czym mi zależy. U Ryana to nie przejdzie.
Co mam zrobić? Kurier rozwalił auto w tunelu wczoraj w nocy. Jest tam, gdzie Asam, a twój azotan fenylu jest ciągle w bagażniku.
Autem jeździł?
Jak chcesz, to idź po niego, bo to już ostatni w Haranie. Więcej azotanu fenylu nikt już tu nie zobaczy.
Ech, jaki to był samochód?
Biały chyba, tylko to pamiętam. Biały wóz.
Nie no, kobieta, kurwa.
To naprawdę chcesz tam pójść?
Ryan źle znosi porażki.
Gdyby to
Twardy
Jaki to był
była
z ciebie gość.
samochód? A, biały.
kobieta, to by ci powiedziała beżowo-biały czy coś.
Jak ci się uda tam nie umrzeć, to będę mieć dla ciebie propozycję.
Nie, powie ci kolor.
Ja chcę biały.
Karmazynowo-brązowy.
Ja chcę biały samochód. Ale jaki samochód? Biały. No i chuj.
No i chuj. Chyba to jeszcze co chcesz?
To chyba jest koszmar, nie? Jezus, jak ciemno, co jest? Nie! No zauważył mnie, no chciałem mu skręcić kark, no.
Siemandero! Biały samochód.
Snajper jest.
Chłopaki znalazłem.
To chyba tam. Fuck. Tunelu nie ma, nie? Czy tam jakoś spiąć?
Ła! What? Co tak wyjebało?
Nie wiem, kurwa. To jest boss. Taki mini boss. Gruby taki.
Nie widzę, o jest.
To jest biały samochód.
On broni tego samochodu.
Co tu się dzieje, kurde?
Okej. <laughs> Już, kurwa.
Aman, mam ten azotan fenylu.
Fantastycznie, przynieś go.
Te grzybki fosforyzujące.
Co są? Serio? Się przydadzą, e? Gdzie te gzybki?
Czy mówię, że ja chcę, a
A, to tak.
potrzebuję trzech.
Pole stawy, czy co? Co zamierzasz zrobić?
Zamrażającą tarczę.
A.
Potrzeba ci czegoś?
Też coś mordo.
U mnie otwarte całą dobę.
Ach, chujowe masz. Też to się przyda, to się przyda, to się przyda też i to. Pita, teraz tak sobie pomyślałem, nie? The Followinga będziemy nagrywać jako osobna seria, znaczy od razu po Dying Lightie, nie?
Ja?
Czy będziemy kontynuować odliczanie, nie?
Jest, jest.
Wydaje, że osobno bym to zrobił.
O, no chyba osobno, no.
Nie?
Jest.
Osobne miniaturki i tak dalej.
Jest.
Jest.
Nie!
Jest. Długi miecz średniowieczny, no fajny, no ale no.
Ale on jest jednoręczny, kurwa.
Damage do dupy, no.
To jest longsword, ale kurde. Ale zręczny.
No, no bywa, no.
Oj.
Mam.
Ciężkiego pręta też w gaciach. No nie.
Kisiel w gaciach moto.
Chciałem się pobawić moim prętem.
Ja się z krzykiem nawalałem i tak patrząc, wbija takie... Nie mam mnie, elo.
Z czym?
No z nie krzykiem, kurde, tylko tym panem, co sobie biega i wkłada.
Dobrze, że jesteś cały.
Pan elektrolit, o. Strzała bum bum. No.
Trzeba bum bum, co jest?
Ratujesz życia.
Siema.
O, ratuję.
Czarno!
Idę, dochodzę.
Czarno!
Doszedłem. Cześć.
Ryan będzie miał inne zdania, jak już z nim skończę.
Tak szybko? Wany.
No.
W następstwie daj mu to.
Co
Tak zwany
To
to było?
sprint.
diawolon, środek nasenny.
Co jest? Kto klika? E.
Rais nie będzie zachwycony.
Pewnikiem nie, ale przyda im się sen.
A że nie ma już więcej azotanu fenylu, to problem sam się rozwiąże. Dobrze kombinujesz, Aman.
Co jest?
Nie wiem, co się stało. Ktoś stwierdził, że sobie poklika, nie?
To nie.
Okej. Ja umiem klikać w myszkę.
Dobra, nice. Bo jak tak patrzę, to chyba większość zadań zrobiliśmy już w slumsach. Więc długo tu nie pobędziemy.
Jesteśmy hardkory.
Je. Nie głupia mucha.
Widzenie tunelowe to chyba u ginekologa, nie?
Oto puchar radości.
Spiekę, siema. <clears throat>
Kolejna noc, którą trzeba przeżyć.
Dobra. Czym się mordo?
Damy radę?
Hono, mam dla ciebie ekstra ofertę.
No, nie powiedziałbym.
Co tam masz ciekawego, ziomeczku?
No właśnie nic. <laughs> O to chodzi. Dobra, chodźcie, zanosimy.
Smoczy kij.
<clears throat> Co?
Do krokieta.
Nie mam amunicji. Jakbym miał amunicję, to bym się ucieszył.
Chyba ciemno jest.
Halo. O, wzięła. Tu można fajnie pobiegać, jest fajna trasa do biegania.
Oj!
Ten z kotwiczką. No tutaj tak fajnie można biegać. Nie? Złap się. Tu już jest koniec trasy.
Nie ma już.
To już jest... To już jest koniec. To już jest...
O, wyszło. <laughs> Się zapalić, no.
Łe, idź stąd.
Czekaj, niech on se się odwróci się. Łe, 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 odsuńcie się.
Ja spierdolę. A! Tu bandyci są!
Aisy.
O ja pierdolę.
Jogu wywosy!
Pierdolę. Co jest kurwa? Co jest kurwa? Uć kurwa.
A masz kotwiczki ciągle.
Jeszcze gdzieś.
Wypierdalaj kurwa. <laughs> Jakie zajebiste.
Boże, co za ludzie brutale, nie? Tego nie chcę. Tego nie chcę. Tego też nie chcę.
Ryan, to ja, mam twój towar. Otwieraj!
Dzięki. Właśnie mieli spalić mi budę.
Nie, co on tak macha tymi drzwiami?
Kto to był?
Konkurencja.
Ty, ja go w wieży widziałem, wiesz?
Nie ma już więcej azotanu fenylu w Harranie. Liczyli więc, że odebrałem już zamówienie. Masz tu coś ekstra za to, żeś do mnie przyszedł. To chyba będzie mój ostatni gar. Miło było pracować z tobą.
Mam dla ciebie dobrą radę. Zmień metę, jak sprzedasz ten gar. Tu jest dla ciebie zbyt gorąco.
Wyprzedzam cię o krok.
Nie sądzę, stary, nie sądzę.
Nice.
Elo.
Tam level upa? Jeszcze nie. Dobra. To tak zadania. Są gdzieś jeszcze zadania tutaj? A jest, nie. Osiedle mieszkalne. Jest, święty spokój, o.
Uda się na osiedle.
Ale to dopiero w następnym odcinku udamy się na to osiedle.
Nie.
Przykro mi, no musimy czekać do jutra, panowie. Jak bywa.
Życie jest ciężkie.
Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli film się podobało, zachęcamy do kliknięcia łapki subskrybuj, czy jak to się tam nazywa.
Łapka w dupę. Łapka w dupę.
Ale cwanus.
Tak.
<laughs>
Tak, tak. To
Podteksty seksualne są na propsie, haha.
do następnego odcinka.
Cycki.
Cześć.
Dupa.